PCO, witajcie ziomeczki, z tej strony po raz kolejny Stivi, a to jest nasz kolejny odcinek z naszego magicznego świata na Hexxicie. Dawno Hexxita nie było, tak więc rekompensata jest i oto odcinek z Hexxita. Jak pamiętacie lub nie pamiętacie, bo nie oglądaliście czy coś, to w poprzednim odcinku weszliśmy sobie w taki portal. W portal, z którego nie... A czekajcie, bo mi tu mopki atakują, zresztą tam zaraz gdzie te mopki są sobie pójdziemy, ale to za chwilę. Nie mogę się skupić, bo tam w drzwi napieprzają, tam są takie dungeony, do których pójdziemy. Ale to za chwilę. O, redstone zapala się, jak się po nim chodzi. Dobra, ziomeczki, tak więc w poprzednim odcinku, jak pamiętacie, byliśmy sobie właśnie w takim jakby poltarku, <laughs> nieważne, byliśmy w takim miejscu, z którego jakby nie da się wyjść i musiałem po prostu jakby zrobić od nowa, wczytać save'a do Minecrafta, musiałem wszystko zrobić od nowa i zacząć od poprzedniego miejsca. O, słoneczko wychodzi, jej, słoneczko, ostatnio mnie zawsze opuszcza, a teraz wychodzi, pięknie. Tak więc właśnie w ostatnim odcinku musiałem jakby zrobić reseta, musiałem wszystko od nowa wgrać do poprzedniego save'a, tak więc jestem z powrotem, mam z powrotem wszystkie itemki, które miałem, tak więc jest ok. A jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinku, to sobie obejrzyjcie i będziecie wiedzieli, o co chodzi. Dobra, to jest ziomeczki. Wracając do dzisiejszego odcinka, to pójdziemy sobie do szalonego dungeona. Nie wiem, czy to o ptasiek, nie wiem, czy to można nazwać w sumie dungeonem, ale chyba tak, dungeonem. Takim jakby jaskinią to też nie, takim jakby, nie wiem, podziemnym zamkiem, podziemnymi tunelami. I zobaczymy, co tam ciekawego możemy znaleźć. Ja już tam wchodziłem i jedyne, co tam było, to od zasrania zombiaków oraz od zasrania jakichś tam, wiecie, pająków, szkieletów i tak dalej, i tak dalej. Dobra, i ja tam wchodziłem i tam umierałem. Za każdym razem umierałem, ponieważ jest ich tam od zasrania. To więc zrozumiałem, że będę musiał rozegrać to inaczej i rozegramy to w taki sposób, że użyjemy tam granatów, czyli spuścimy tam zaraz sobie granaty i te wszystkie mopki, które tam są, postaram się wybić i dopiero później tam wpadniemy i je wszystkie powybijamy. Dobra, to co? Wkraczamy do akcji. Nie ma co więcej tu biadolić. O, czekajcie, Optifine'a, żeby było lepiej widać. Dobra, wydaje mi się, o, obrywają. Dobra, jeden zombiak tam umarł. Szkoda mi wszystkich granatów, ogólnie tutaj sobie troszeczkę właśnie potworzyłem tych granatów. Najbardziej mnie, powiem wam, interesuje ten granat. To, co tutaj jest napisane, to no, jest naprawdę interesujące, tak więc zobaczymy, jak to będzie. Tutaj Cloud Boots, żeby nam upadek nic nie zrobił, sobie ubierzemy i dajemy tam szalone granaty. Dobra, o, są pająki. Gincie pająki przebrzydłe. Dobra, wiecie co? Wkraczamy. Nie ma co się opierdzielać. Wkraczamy do akcji. Wkraczamy do akcji. Dobra, jesteśmy. Jesteśmy. Patrzcie, jak się zombiaki dobijają.
Zombiaki. O, nice. Dobre itemki są nawet. Co to jest? Co? Spectator jakiś, kurde. Specter. Cześć, Specter. O fuck, zombie, zombie. Lepszy zombie. O fuck, to jakimś gromem sypie we mnie. Ty, ale dobre są skubane. Dobre są. What the fuck? O fuck! Co to za zombie był? Dobra, wracam do was za chwilę. Okej, jestem z powrotem i powiem wam, że jest ciężko, dlatego trzeba na te cholerne zombiaki uważać. Teraz będzie problem, bo spadnę i... O, nie ma go. I ogólnie jak się zabije, to jak ten zombiak cię właśnie zabije, ten ulepszony, to jest jak taki, można powiedzieć, mini bossik, to wtedy on znika. I już go nie ma. Dobra, trzeba uważać, trzeba uważać. Tamte też dziwaki poznikały. Mamy pochodnie, haha, ładują się nam do naszej maszynki, która właśnie tymi pochodniami rzuca, jakby ktoś nie wiedział. O, mamy lampę, mamy tutaj, to nam się raczej nie przyda, dobra. Okej. Okej, okej, o fuck, o fuck. Nie, to jeszcze go leczy, kurde. Kurde, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam miecza, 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 miecza. Miecza, miecza, nawet nie ubrałem zbroi. Trzeba zbroję ubrać. Ogólnie jakoś słabo mnie ta zbroja chroniła, powinna mnie lepiej chronić, tak szczerze mówiąc. Dobra, trzeba im to zniszczyć, spawnery, spawnery. Ale tu głośno jest, masakra. Ale są skrzynki, chociaż tyle dobrze. Są skrzynki, jedzonko jesz. To więc jeszcze raz tłumaczę, jakby ktoś nie wiedział, ktoś nie pamiętał, to ta maszynka, to o, to co dziwne coś, rzuca pochodniami, czyli możemy tym właśnie sobie pochodniami rzucać dzięki tej naszej maszynce. To berło jest, czy nie wiem, co to właściwie jest. Dobra, o, to znowu miecza nie mam. Dobra, zabiję cię. Zabiję cię szalonym pickaxem, pickaxem, dobra. Czy jest tu coś za ścianą na przykład, bo gdzieś słychać, tutaj nic nie ma. O, tutaj już na przykład jest i to głośno jest. Kurde, ile tych zombiaków tam nasrało. Wypróbujemy te granaty. O fuck, to nie miało tak wyglądać do końca, no ale okej. O, nice, odpychają ich. O fuck, fuck, fuck. Fuck, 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 chodź tu zombie. Te są dobre. Ten specter jest dobry. I to bardzo dobry. Dobra, leży. Trochę jak Herobrine wygląda. Spawner, spawner, spawner. Spawner, od razu tyle spawni ich naraz. Ale tu głośno. Na materiale to ścisza, ale u mnie w słuchawkach to jest masakra jakaś. Bym se ściszył słuchawki teraz, ale nie będę tego robił, bo... O fuck, patrzcie, ile ich tu jest. Cześć, moje drogie. Macie tutaj Ace Grenade'a.
Dobra. Nowe idą. Nowe, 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 nowe spawner. Spawner, spawner. Dobra, tu jest pusto, lecimy tu. O fuck, rozwalam zaraz te drzwi. Giń. Dobry mieczyk miał skubany. Coś jak mój. O fuck, ile ich tutaj jest. Wy to widzicie? Dobrze, że one na jedną kratkę nie mogą chodzić. O nie, nie, nie. Ty to się odczep. Tam jest ulepszony spider. Dobra, leży. Ale jestem zatruty. Trutka chyba zostawia, nie? Trochę życia. Dobra, tu mam jeszcze takie granaty. I co ja tutaj jeszcze mam? Szkoda, że nie mam tych granatów do leczenia. Też są spoczko, naprawdę. O fuck. To jest... Ulepszony jest. Ulepszony spider boss. Spider boss zombie. Zombie, zombie. Zombie, zombie. Dobra, leży ten ulepszony. Może coś ciekawego z niego wyleciało, bo z nich dobre itemki wylatują zawsze. Nie widzę swojego życia, to jest przesrane. Dobrze, że tu życia z nich lecą też, to jest też fajne. Co to jest? Obrazek. Ho, ho. Skrzynki, o, esencja do pochodu, ała, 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 ała. Ała, ała. Dobra, tu jest, gdzieś musi być jeszcze spawner, bo skąd one wychodzą? Co to jest? What the fuck? Jakieś schizy tu się dzieją w ogóle. Dobra, jedzenia to jest od zasrania i skrzynek. Ja chcę esencję. Czekaj, kurde, jak wy się tam dobijacie. Tam chyba byłem, nie? O fuck, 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 giń. Giń, giń, giń. Spawner. Spawner. O fuck. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Jakieś ulepszone w ogóle, co tutaj się dzieje? A się ekscytuje? Ekscytuje się nawet szkielet w zbroi złotej. Dobra. Ja tutaj byłem chyba, nie? To jakoś tak dziwnie jest zrobione. Są te esencje, ale ja muszę chwilę mieć spokoju. A fuck, użyłem tego granata. Nie. Taki fajny był. Dobra, nieważne. Aby pewnie bossa zabił jakiegoś czy coś. Co? Ja tutaj mam takie itemki. Dobra, niech sobie będą. Pochowamy tu wszystko to, co mi niepotrzebne. To jedzenie też schowam. Dobra. To też schowamy. Reszta niech sobie zostanie na razie. Zbierzemy te esencje różne, dobra. I lecimy dalej. Tu w skrzynce coś jest. Jedzenie. Jedzenie. Tu. Jedzenie. Jedzenie, tu fajny obrazek, sobie go zbierzemy. Dobra, i lecimy dalej. Tu coś jest. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. O fuck, o fuck. Ale jest, powiem wam, jest ciężko. Nie jest łatwo.
Jest ciężko. Dobra, trochę się wycofam może. Jest tu coś, nic nie ma. O fuck, o fuck, o fuck. Ulepszony szkielet. O fuck, szkielety. Wszędzie. Szkielety. Szkielety. A zasrania szkieletów. Umrę, umrę. Umrę. Nie. Nie, szkielety. Szkielety, kurde. Aj, jajaj, ale dobra ta zbroja trzyma. Ale tam się nie da tego ogarnąć. Wy to widzieliście, tam jest naprawdę hardcore. Dobra, jestem z powrotem i teraz itemki wszystkie zebrać ładnie. Ogólnie to będzie ostatnia próba. Jak się teraz nie powiedzie, to to kończymy. To miałem wam głównie, chodziło mi głównie o to, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Super, nie? O, jest sword, nice. Zbroja, szybko zbroja, tam jeszcze reszta itemków jest. Giń, gnoju. Ich się tu spawni, jak, nie wiem, od zasrania. Od zasrania. Dobre jest chociaż to, że jak przychodzę tu od nowa, to tego nie ma. O, mój grób. Nice. Mój grób, mój grób, mój grób. Nawet został mój grób. La la la. La la la, ale opłaca się dla tych itemków tutaj przychodzić. W niektórych dungeonach to nie ma nic. Yeah, będę miał grób, nagrobek. Oh yeah. Oh yeah, mam nagrobek. O, łóżko jest nawet. Mógłbym się tu przespać, żeby kontynuować tutaj dalszą przygodę, ale niestety chyba nie ma nocy, nie? Nie mogę spać. Szkoda. Dobra, wracamy, wracamy, wracamy. Tu jest szkielet niedobry. A tutaj był ten ulepszony szkielet, boss, którego już nie ma, umarł. Ale jest spawner dalej. Trzeba go zniszczyć. Jeszcze gdzieś... O fuck, jest, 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 jest. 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 Jest ten szkielet boss, z łuku go zdejmiemy se. Ha, ha, ha. Z łuku go zdejmiemy se. Gdzie jesteś, kolego? Gdzie on jest? O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Giń! Giń jeden ty. Giń, giń. Giń! Dobra, zaraz umrze. Może coś fajnego z niego nam wyleci. Może coś ciekawego? A, nie mogę trafić. Nie mogę trafić. Nie mogę trafić. Dobra, dostaję. Z elektrycznych strzał. No dawaj go. Klep, klep, klep. Za 10 dostał. O, leży. Dobra. Zbieramy. Kurde, nie mogę ich zebrać. Zebrały się? Zebrały. I było, wyleciało coś z niego. O. Meteoja! Meteorite Axe. Meteorite Axe nam wyleciał z niego. La la la. La la la. Dobre będzie. To raczej szkoda używać na mopki. Ale będzie dobre do kopania. Enchanting.
Mam 22 poziom, mogę sobie coś zenchantować nawet. Hoho, a co mi tam? Focus, knockback, fire aspect może być. Nie da się. Dobra. Kill off może. Albo dobra, odpuścimy sobie. Tu jest spawner w ogóle, ty. Ja tutaj... Fuck, jak ja jestem w strzałach cały. Ja tutaj enchantuję, a tutaj spawner jest. Dobra, nie ma spawnera, idziemy. Idziemy stąd, udało nam się. Zdobyliśmy fajnego aksza, haha. Zdobyliśmy fajnego aksa. La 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 la. O, mam electric staff, a głośno, mogę go użyć w sumie. Tu coś było, jedzenie. Co to może być innego oprócz jedzenia, nie? O fuck, o fuck, o fuck. O fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck. Głupie pająki, nie przejdziecie. Ha. Ha, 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 muszę coś zjeść. Tu mam jeszcze swój hełmik. Muszę coś wszomać. I lecimy dalej, ale dzieje się, trzeba przyznać, że się dzieje. Akurat musiał być tam creeper i musiał mi bumnąć, jak ja sobie fajnie tutaj ogarniałem itemki. Ale chociaż mi się odsłoniły nowe te miejsca. Dlaczego? A dobra, mam, okej, okej. Fuck, znowu ulepszony. Giń, ulepszony pająku. O fuck, one dołem mogą wychodzić. Dobra, leżysz. Zniszczyć spawnera. Dobra. Sytuacja opanowana. Pochodnie. Tutaj, o fuck, znowu się od zasrania tego tu. No chodźcie, solo, solo. Fajne obrazki nawet są, ale ja ich nie potrzebuję w sumie. Ja tutaj zwiedzam, ja przygoduję sobie, a nie siedzę w domku. O, mapa. Jakaś mapa. Jakaś mapa. O, nice, nice, nice. Nice. O, są te spodenki moje. To w sumie sobie wymienimy, bo one są zużyte tamte. To będzie lepiej. Dobra. Nowe będziemy mieli. Ha, niezużyte jeszcze. Tu jakaś lampa. Kurde, nie mam miejsca za bardzo. O fuck, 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 fuck. Giń, szkielecie. Przebrzydłe. Przebrzydły. Kurde, ich tu jak już nasra, to... Patrzcie, ile szkieletów, co tutaj się dzieje. Ile was tutaj jest? Dobra, siedziało ich tutaj tyle w tym jednym pomieszczeniu. Dobra, wychodzimy stąd. Gdzie jeszcze nie byłem? Czy gdzieś jeszcze nie byłem? Tu jeszcze nie byłem. O fuck. O fuck, fuck, fuck. Nawet węgiel był w piecu, chyba coś robili. Tu jest, nie wiem, jakieś dziwne coś. Nieważne. Dobra. I co jeszcze? Co my tu mamy? O co z tym? Aha, możemy się ewakuować dzięki temu scrollowi. Czyli nas powinno przenieść do naszego domku. Wiecie co? Zaraz się ewakuujemy. Tylko jeszcze chcę do końca to zwiedzić.
Jeszcze ewakuacji nie robimy, ale zaraz zrobimy sobie. O fuck. Ich jak już nasra w takim jednym pomieszczeniu, a dostałem jakiegoś dziwnego czegoś na twarz. Dobra. Tu jeszcze niżej się schodzi, what the fuck. Jeszcze niżej. Jeszcze niżej, kurde. Ostro widzę. Dobra, idziemy niżej jeszcze zobaczyć. Idziemy niżej, nie zbieram tych wszystkich. O fuck. O fuck, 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 o fuck. Fuck, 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 fuck. Nie wiem, dlaczego ja jeszcze żyję, skoro mam pół serduszka. Umarłem. <laughs> Umarłem, kurde. Dobra, jestem z powrotem. Ogólnie nie wiem dlaczego, ale widzieliście, biły mnie, biły mnie, miałem pół serduszka i cały czas żyłem. Dobra, schodzimy na dół, schodzimy na dół. Dobra, poznikały. To jest dobre, że jak się umrze, to one później znikają i ich tu już nie ma. Znowu moje nagrobki, już 3 razy tutaj, 4 razy tutaj umarłem. Dobra. Dobra, dobra. Idziemy dalej. O fuck, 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 dajcie mi mój szalony Ironwood Pickaxe. Dobra, wchodzimy tutaj. Wchodzimy tutaj, idziemy dalej. Miałem użyć tego escape'a, ale jeszcze nie będziemy używali. Gdzieś tu coś słychać już. Fajne obrazki są. Lol. Świtaźne obrazki. O, właśnie, Enderman. Enderman. Cześć, Endermanie. Co ty masz na plecach, ty? Co to? Patrzcie, Enderman z plecakiem na plecach i ma 60 hapsów. Co to jest za Enderman? What the fuck? Ja jeszcze czegoś takiego to ja nie widziałem. No i sobie uciekł. A pewnie w tym plecaku miał jakieś ciekawe rzeczy, no. Cześć, kolego. Cześć, kolego. O fuck, jakiś ulepszony. Berserker. Berserker. No super, i mnie zabił. Szlak mnie trafi zaraz. Szlak mnie trafi. Normalnie mnie szlak trafi. Dobra. Ostatni raz tam idę i tam zaraz to zakończymy, bo ten materiał będzie trwał za długo. Dobra, jestem już i zapomniałem, że Stivi Geniusz nie założył zbroi. O, zbroja. Ej, ona się w ogóle nie zebrała, czy co? Teraz dopiero jest. What the fuck, przecież ja tam nie umarłem. Tutaj umarłem gdzieś. Gdzie ja umarłem? Gdzie ja umarłem? Tutaj mnie zabił ten gnój. Jakiś berserker. Kurde, myślałem, że on słabszy jest. Dobra, mam itemki swoje. To wywalimy. Do plecaka bym to schował, ale... Tu był ten berserker, a pewnie coś fajnego by z niego wyleciało. Kurde. I ten Enderman jeszcze też uciekł. Ajajaj. W ogóle jakoś tu pusto się zrobiło. Kurde, tutaj widzę jest ostro. Uuu, electric staff jakiś lepszy, lepiej wygląda. Dobra. Wiecie co? Tutaj to zakończymy. Będziemy to kontynuowali w kolejnym odcinku, tak więc mam nadzieję, że wam się podobało i trzymajcie się, cześć!